Jak ty mogłeś takie coś jej zrobić? Bo ona mnie zmusiła, ona mi dała kasę. Rozumiesz? A to jest bardzo ważna kasa. Czy dziewczyna nie była dla ciebie ciut ważniejsza? Ja jej nigdy nie kochałem. Kochałem tylko Violettę, czyli jej siostrę. Masz rację. Ja chodzę z Zoe. Jak ty mogłeś? Mój reżyser zdradza z moją serialową dziewczyną? Tak jakby, bo my się przespaliśmy jedną noc. Jezu, taki w tym problem? Idziesz do niej dzisiaj? Jezu, ale ty jesteś ponurak, dziadej. Wszystko idzie jak po maśle, Zoe, możesz wyjść. Dobrze. Świetnie. Dobra, to chodźmy do mnie do domu, jak chcemy, dobra? To chodź. Czekajcie, może trzeba tak jakoś zrobić. Nie mam co ukrywać, bo jestem dosyć brzydka na twarzy. Ale to już nieważne z pet shopami, nie jest ważne. Dobra, więc tak. Tak i możemy zaczynać. I tak zaczynamy. Dobra. Chodź do toalet. Filipę. Idę, idę, idę. Gdzie idziemy? Do salonu? Dobra, to chodźmy. Zoe, Violetta, wiedziałaś, że ten, on jest z nią? Kto z kim? No, ten, Snake z Zoe? Co? Ona mi nic nie powiedziała. Chciała mi tylko dopiec, wiesz. No, faktycznie z nim chodzi, bo mi coś tam wspominała. Ale nie dużo, naprawdę, więc jakbyś mógł, to proszę cię, nie gniewaj się. O, jakbym mógł się na ciebie pogniewać, Zoe. Violetta. No, musisz ciągle mówić jej imię? Nie kochałem jej, rozumiesz?
Wiem. To było tylko konieczne, prawda? Po prostu było konieczne. Teraz godzina 56, dobra. Nie, bo chciałam wam, wiecie, zobaczyć godzinę. Czekaj.